Cześć, przed Wami Mauvenet. Dwie bitewki.
Engine boost activated.
Jest to pierwsza piątka europejska, którą możemy dostać we wczesnym dostępie. Jak widzicie, <laughs> od razu poluję na podwodniaka.
Smoke generator started.
Miły człowiek oszczędził mi wyprawy po niego i sam przyszedł do mnie.
Torpedoes dead ahead. Torpedoes to port.
Uprzejmość powinna być nagradzana, dlatego prezenty wysłałem ekspresem.
Torpedoes to port.
No i tylko wystarczy zrobić pokwitowanie odbioru. Wszyscy będą zadowoleni. Co do tego niszczyciela.
Smoke screen set.
Jest to jednostka według mnie całkiem niezła.
Off to a great start.
Nawet powiedziałbym, że gra mi się ją bardzo dobrze. Nawet jak mnie rzuca na wyższe tiery, gdzie oczywiście wszystkie niszczyciele piątego tieru mają przekichane z krążownikami, nawet z pancernikami, gdzie już dodatkowo może nas obijać, niemieckich trochę pływa i jest naprawdę ciężko. Siłą taką główną tej jednostki są działa. One są naprawdę bardzo dobre, bardzo celne na takie dystanse, gdzie większość niszczycieli tak sobie radzi. Oczywiście są lepsze niszczarki do strzału na daleko, takie jak francuskie, rosyjskie, więc tutaj to jest, powiedzmy, że w miarę porównywalne,
Engine boost deactivated.
chociaż uważam, że jednak no, nie są to najlepsze działa na daleko, jakie mamy w tej grze. Co do torped, to jest to dla mnie zagadka, bo one mają świetne parametry. Tutaj jest kapitan dziesiątka, więc jeszcze ten okręt może być o wiele groźniejszy po zbafowaniu. Te torpedy mają 72 węzły aktualnie i można jeszcze, z tego co pamiętam, będzie przyspieszyć o te 5%. Więc no prędkość będzie zabójcza jak na piątym tierze. A i tak rzadko udaje mi się torpedować pancerniki.
Torpedoes to starboard.
Jakoś mam pecha, <laughs> przynajmniej w tych chyba z 6 czy 7 bitew zagrałem. W tych bitwach, które grałem, no te pancerniki nawet z 4 km potrafią mi wyminąć te torpedy, co już jest dla mnie naprawdę zagadkowe. No ale cóż, no to tak wychodzi. Na papierze to są bardzo dobre torpedy, to znaczy damage zadawany przez nie jest żałosny, ale chodzi o to, że powinny wchodzić z tą prędkością dosyć często. Ich ilość jest oczywiście mała, czas przeładowania też mógłby być lepszy, więc tutaj jeśli chodzi o kapitana, to możemy sobie te torpedy tak naprawdę zbafować albo zbafować działa. I teraz, no bo na wszystko nam jak zawsze nie starczy, nie?
To jest <laughs> normalne, że zawsze, zawsze braknie w tego typu okrętach, bo pamiętajcie, standardowy build otwierający na niszczyciele jest praktycznie dla wszystkich taki sam. Czyli bierzemy, żebyśmy mogli pływać na jedynce z rozwalonym sterem albo silnikiem, na dwójce, właściwie pierwszy, drugi, trzeci bierzemy wszystko, co jest maksymalnie na prawo. I czwarty bierzemy kamo. To jest taki build dla 95% niszczycieli. Build otwierający i później za resztę już sobie myślimy, czy to wzmacniamy działa. Oczywiście adrenalina również się przydaje. Do tego wszystkie niszczyciele, które fajnie torpią, biorą 3 perki kapitańskie na torpedy. No i zaczyna już brakować <laughs> slotu do wzięcia.
Our team has taken the lead.
Jak mamy nawet kapitana 21, zawsze czegoś zabraknie. Tak więc no, kapitan tutaj na piątce chyba bym brał wszystko pod działa, nawet pod zasięg na czwórce, na trójce pod reload i później jeszcze adrenalina i by był koniec. Raczej bym nie buffował tych torped, za mało ich. Na kolejnym tierze już są dwie wyrzutnie torpedowe i tam już można myśleć o torpedach, żeby były fajniejsze. Tutaj jednak ten build na działa wydaje mi się, że będzie o wiele, o wiele lepszy, bo dzięki temu, że mamy te trzy dymki, możemy sobie na spokojnie postrzelać, tak jak tutaj widzicie na załączonym obrazku, i te działa zadają ciągle jakieś obrażenia, więc penetracja jest na tyle fajna, że ciągle coś będzie tutaj skrobane. Do tego pożarki też padają w miarę regularnie, więc możemy męczyć i pancerniki, trochę popalić, trochę postrzelać. Jakoś to się sprawdza. No ogólnie to ma być linia, gdzie działa mają odgrywać główną rolę, więc jeśli też robicie kapitana, który ma przeskakiwać z tieru na tier, no to chyba będzie ta opcja z działami lepsza. Niemniej, tak jak mówię, torpedy już na szóstce są w miarę sensowne. Jeszcze szóstki dobrze nie ograłem, więc na razie się nie będę wypowiadał. Poza tym to jest film o piątce. Co do gry tym okrętem. Ja się staram nim polować na inne niszczyciele. Chyba w każdej bitwie, którą grałem, udało mi się zatopić niszczyciel. Na pewno w każdej, więc w 7 bitwach 7 niszczycieli poszło na dno. Dosyć dużo też topię podwodniaków, jak tylko gdzieś je widzę. Idę na nie dosyć ostro. Na tych tierach szóstki jeszcze można ograć.
I no, staram się to wykorzystywać ile wlezie, żeby sobie topić podwodniaki. Wiecie, że lubię je masakrować, więc je masakruję. I najgorzej wydaje mi się, że mam z jakimiś pancernikami sonarowymi, tymi niemieckimi, jak gdzie się rzuca, z zrobioną pod dodatkową wszystkim na tych pancernikach. To jest dla mnie, no i dla większości dedeków spory problem, bo ani tego nie storpimy. Jak strzelamy, to tylko z dymu, bo inaczej będzie po prostu te działa dodatkowe są tak celne, że nas rozkroją, a jeszcze jak walnie z głównych dział z obeków, to też nas nie ma. No niestety, tutaj torpedy są na 7 km, najlepsze kamo 5,9, więc można torpić z niewidki, ale margines błędu kilometr 100 to tak trochę mało. Więc zazwyczaj torpimy wszystko, co albo na nas idzie, albo jest na tyle blisko i płynie cały czas jednym kursem, że jest to dla nas opłacalne, że się może udać. Niemniej nie myślcie, że tutaj na piątce obrażenia z torped będą w bitwie znaczące. Raczej będzie to taki dodatek w każdej bitwie, a wszystko, co musicie tutaj uklepać, to będziecie robić z dział. Co do teraz samych dział, to są 120, więc kaliber w porządku jak na ten tier. Szybkostrzelność też jest bardzo fajna, można ją jeszcze poprawić kapitanem. Co do kątu wychylenia i obrotu dział, no tutaj te dwa działa z tyłu, co mamy, kąt strzelania z nich nie jest za dobry. Często musimy trochę pokazać burty, żeby swoje zrobić. Oczywiście jak stoimy w dymie, to dla nas bez różnicy, ale jak pływamy i wymiana artyleryjska jest między dwoma dedekami albo jakimś silnym artyleryjsko przeciwnikiem, to tu już radzę uważać, bo na przykład taki Jaguar, on jest szóstką, więc no to jest tier wyżej, więc też nie ma za bardzo co porównywać, ale to jest już dla nas przeciwnik dosyć groźny. No i nie, zobaczcie, celność tych dział jest bardzo dobra. Tutaj prawie każdy pocisk wpada. Jak dobrze celujecie, to po prostu efekt musi być. I jak widzicie, szybciutko rozkrajamy co się da, jeśli chodzi o dedeki. Dlatego warto polować na nie, bo zwyczajnie z piątek możemy wygrać ze wszystkim. Wiadomo, że tutaj też decyduje skill, jakie będzie podejście, czy ktoś jeszcze się będzie włączał. No, dużo czynników, ale ogólnie według mnie na tym dedeku mamy szansę z każdą inną piątką na wygraną. No z szóstkami to już wiadomo, jest trochę gorzej.
No a jeśli chodzi o podwodniaki, to oczywiście szanse mamy zawsze. Szanse mamy zawsze pod warunkiem, że
Torpedoes dead ahead.
wiemy, gdzie jest podwodniak.
Problem solved, sir.
Jak podwodniak się wytorpi, jest bezbronny.
Torpedoes dead ahead.
Znowu zamawiamy kuriera i paczki w drodze.
Torpedoes to starboard.
Uwielbiam, uwielbiam, jeszcze raz uwielbiam walczyć z podwodniakami. Jest to tak proste, że chyba no nie ma <laughs> dla mnie łatwiejszego przeciwnika. Po prostu jak zabrać dziecku cukierka, no, żaden problem. Na tym też oczywiście nie znajdziemy żadnych graczy, którzy będą dla nas stanowili problem na okręcie podwodnym. Zwyczajnie dopiero się uczą, a ci, co już się nauczą, nie chcą na tym tierze grać podwodniakami, więc jest spokój.
Engine boost activated.
Spokój, cisza. No i cóż. Ogólnie powiem wam, że na początku, po pierwszych dwóch bitwach myślałem, że ten niszczyciel będzie takim średniakiem, ale troszkę więcej nim pograłem i stwierdziłem, że będzie całkiem fajny. Widzieliście, jak tutaj torpiłem tego perfa. Torpiłem, biorąc pod uwagę... Myślałem, że on będzie płynął do przodu, że trochę cofnie, walnął w górkę, trochę cofnie, przyspieszy i popłynie do przodu. Niestety on cały czas płynął na cofce, czym mnie trochę zdziwił, więc no nie powiem, jakbym tutaj walił tak, jak chciała podpowiedź, no to by go nie było, ale że mówię, założyłem, że przeciwnik będzie coś kombinował, to mój błąd, trudno.
Main turret critically damaged. Smoke generator started. Critical engine damage. Problem solved.
Czasem przeciwnik nic nie kombinuje i trzeba to już załatwić po męsku z dział. Taka to była bitewka.
Our team has taken the lead.
Tak jak mówię, ta jest najlepsza na tym okręcie.
We've destroyed an enemy cruiser.
Teraz wam pokażę przegraną, bo jak wiecie, lubię pokazywać również na przegranej. Tak to tutaj wyszło i lecimy drugą. Przy okazji drugiej bitwy warto też coś poopowiadać o pelocie. Pelota jest, zasięg jest kosmiczny ostrzału, bo 2 km. No i chciałem na początku powiedzieć, że to są fajne proce. Niemniej to nie są proce, to jest broń automatyczna bliskiego zasięgu. Bo jeśli te samolociki jednak nad nami chwilę są, no to ten damage leci dosyć sensownie i coś tam może spaść. Zobaczcie, jak teraz zasuwa licznik. Nie ma tragedii. Oczywiście jakby ten zasięg był gdzieś na 4 km, no to by było jeszcze fajniej, no bo jeszcze dłużej by to wszystko łupało. Niemniej jak jest coś nad nami, to nawet ta pelota funkcjonuje. Oczywiście bardziej to jest chyba na bombowce, bo wszelkiego rodzaju torpedowce, no nawet rakietowce, no raczej tam za bardzo tego nie odczują.
Smoke generator started.
Nie musimy jej oczywiście wyłączać, bo prędzej nas zobaczą niż się włączy pelota, więc też nie trzeba się tutaj bawić literką, bodajże P to było. I na spokojnie.
Standardowo dymek, jak są dwa dedeki, bo tutaj już nie ma co chojraczyć. Ogólnie po tej prawej stronie jest połowa floty, więc na spokojnie. Tutaj też w tej bitwie będziecie mogli zobaczyć, że strzelanie, no, wydawałoby się dla dedeków na naprawdę daleko, jest całkiem niezłe na tej niszczareczce. Zobaczcie, celność takiego Jaguara. Nie jest go wcale tak prosto trafić z piątki, żeby sobie tutaj cały czas jakieś obrażenia sensowne wpadały i w ogóle żeby coś dostawał, bo wystarczy jego prędkość, żeby większość dział tutaj wymiękła. Na tych tierach dużo pocisków leci naprawdę wolno, a tutaj mamy dosyć płaski lot i jak widzicie, cały czas możemy sobie nękać przeciwnika w miarę skutecznie. Oczywiście to jest takie tam długo, długo zajmujące zadanie, no ale dedeki artyleryjskie właśnie na tym się opierają, że mają męczyć, męczyć, męczyć. Jak widzicie, może nawet w pancernik na full zasięgu wchodzić za 2000, jak dobrze polosuje, więc jest naprawdę spoko. Cały czas jakieś tam obrażenia możemy robić. Nawet taka wymiana ogniowa właśnie na 10 km i nękanie z przeciwnikiem odbywa się dla nas w miarę bezpiecznie. No, dużo okrętów, zwyczajnie jak będzie w nas strzelać, mamy na tyle dużo czasu, żeby sobie pomanewrować, pozmieniać kąt ustawienia do tych pocisków, przyspieszyć, zwolnić. Mamy jeszcze dopałkę, a tej dopałce prędkość jest całkiem niezła, jak na te tiery. Pamiętajcie, że to są piątki. Tutaj jest dużo sprzętu kijowego. <laughs> No, tak to wygląda. Więc warto sobie o tym przypomnieć, bo wiem, że mało osób gra na piątkach i może się dla was wydawać na przykład, że ten niszczyciel no nie ma nic specjalnego, ale no, trzeba go porównywać do innych piątek, a nie do tam wyższych dedeczków. Więc zobaczcie, no ten pancernik niemiecki całkiem przyjemnie tutaj cały czas jest odrapywany. Przede wszystkim te działa trafiają. To są 4 pociski i jak lecą nawet w mały cel, no to zobaczcie na skupienie tych pocisków. Jest naprawdę dobre. Mi się bardzo podobają te działa. Ja lubię sprzęt, który jest celny, który no, RNG jest po prostu zminimalizowane i nie musimy się zastanawiać, czy jak będziemy strzelać 5 razy, to czy chociaż 3 będą w celu. Tutaj wszystko będzie w celu, więc jest bardzo przyjemne. Rozrzut jest jak na ten zasięg naprawdę mały.
A precyzja ostrzału w grze, gdzie się strzela, wydaje mi się, że jest dosyć istotna. Nie wiem jak dla was, ale <laughs> dla mnie to jest sprawa niezwykle ważna, żeby leciało tam, gdzie celuję, a nie tam, gdzie chce RNG. To by było naprawdę przyjemnie. Jak widzicie, tutaj ten pancernik już z dodatkowej na takie dystanse sobie plumka. Ale możemy większość tego spokojnie wymijać. Oczywiście, kiedy on tutaj zaraz ustawi się burtą i zacznie robić większego gangbanga, no to już wtedy będzie mniej przyjemnie. Oczywiście on powinien łupać nie z pepanców, tylko z obeków. Byłoby jeszcze groźniej. Ale jak tego nie wie, to dla nas dobrze. Widzicie, cały czas te torpedowania na niewiele się zdają. No jednak te torpedy chyba by były o wiele lepsze, jakby miały szybszy reload. Więc tutaj, jeśli już chcecie wybrać na przykład tylko jeden, na przykład wam zostanie w buildzie na kapitana tylko jedna trójka może tak, no to warto wziąć te przeładowanie szybsze. Nie, tylko kurczę, różnie jest na różnych niszczarkach. Może na dwójce też ma szybsze przeładowanie, więc tutaj akurat nie pamiętam, trzeba by było zerknąć. I to będzie chyba najlepszy buff dla tych torped, bo tutaj chodzi, żeby ta częstotliwość wystrzeliwania ich była jak największa, bo zwyczajnie przeciwnik jak już raz je wyminie, dużo graczy wtedy trochę mniej manewruje, bo już wie, dobra, torpedy poszły, to już na spokojnie teraz się skupimy na kończeniu gościa. Tak dużo osób myśli, tak dużo osób robi. Więc wtedy jak mamy szybki reload torped, to on może być zaskoczony, że już idą znowu torpedy, jeśli to tam jest, wiecie, po 40 sekundach na przykład. Te 40 sekund wbrew pozorom dosyć szybko mija. Zwłaszcza, że jak my wystrzelimy torpedy, no to one jeszcze płyną jakiś czas, jakieś 10 sekund na przykład, więc już jak on je widzi, no to już minęło te 10 sekund i mamy na przykład za pół minuty już kolejne torpedy, więc no, podczas ostrzału dla pancernika to są dwie salwy. Więc mu się może wydawać, że jeszcze niewiele minęło, a tymczasem już drugie torpedy idą. Jak widzicie, dużo się tutaj dzieje w tej bitwie. No zwyczajnie przeciwnicy są silniejsi, pozamiatali nas i tutaj spychają. Więc staram się jak mogę, żeby tutaj jak najwięcej poniszczyć i znowu się skupiam, jak widzicie, na niszczarkach, które dosyć fajnie poobrywały. No ale teraz jakaś bułka wpadła, nie wiem od kogo, może od pancka. Albo od czegoś innego. No, w każdym bądź razie bitwa już ma się ku końcowi. Oczywiście tego gościa bym skończył, ale teraz jak zawsze pomocna dłoń przychodzi wtedy, kiedy już nie ma takiej potrzeby, no ale grunt, że okręt zabrany. Bohaterstwo.
Cóż, pozostaje obrona kapa, bo tutaj jak widzicie, właściwie to bazy. Mamy już takie natarcie dosyć konkretne. Jeszcze dwa dymki zostały, jeszcze lotnia spoci, to zawsze cieszy. No niestety, jeśli chodzi o wykrywalność tego okrętu przez lotnię, to nie ma tragedii. Tutaj mamy... Lotnia no musi dosyć blisko podpłynąć, żeby...
Smoke generator started.
Podlecieć, żeby nas pokazać. Więc tragedii nie ma. Znowu możemy wykorzystywać oczywiście ten dymek. Pamiętajcie, że jak jest jakaś okazja do konkretniejszego postrzelania, gdzie tak jak tutaj przeciwnicy nacierają, dobrze jest go odpalić i oczywiście w tym dymie cały czas nie stoimy na kotwicy.
Smoke screen set.
To jest największy błąd. Zawsze trzeba w nim się przemieszczać. Prawo, lewo, do przodu, do tyłu, po to, żeby przeciwnik, nawet jak nas strzela, bo są tacy, którzy strzelają w dym, miał to utrudnione zadanie, to raz, a dwa, jak w nas torpią, też żeby, no, po pierwsze, jak zmieniamy pozycję, no to torpedy mogą pójść na starą i już jest po sprawie.
The enemy team has taken the lead.
Po drugie, nawet jak płyną na naszą pozycję, ale mamy okręt w ruchu, to łatwiej je wyminiemy, niż jak dopiero włączamy silnik i on się rozgrzewa i zaczyna działać.
Enemy destroyer sunk.
No to niestety, ale mamy małe już szanse, żeby cokolwiek wyminąć, chyba że torpedy są bardzo wolne. Dlatego cały czas jesteśmy w ruchu, przynajmniej na 1/4. Najlepiej sobie ten dymek oczywiście rozwinąć tak, żeby był jak największy. I tutaj w jego obrębie sobie zasuwamy. Oczywiście jak on się kończy, przemieszczamy się do tego, co został położony najpóźniej, bo on będzie jeszcze chwilę trwał. No i tyle, trzeba się ewakuować. Niestety nie ma już za bardzo okrętów, które by mogły tutaj cokolwiek mi pomóc.
Engine boost activated.
Wszyscy się już prawie dopalają, więc bitwa zmierza ku końcowi. Ale nawet w takiej bitwie ten niszczyciel daje radę i myślę, że jest dosyć sporym utrapieniem dla przeciwnika. Dla mnie się podoba. Mówię, myślałem, że będzie to gorsza piątka, a według mnie jest naprawdę niczego sobie. Dobrze się nią gra, więc można się nią pobawić i nie ma tragedii. Dlatego, moi drodzy, według mnie otwarcie całkiem dobre tej linii, a jak będzie dalej, zobaczymy. Tak jak mówię, mam jeszcze szóstkę, którą pewnie jutro wam ogram i pokażę. Siódemkę, ósemkę muszę czekać. Trochę trzeba będzie na nią czekać, zanim się odblokuje. Dziewiątka, dziesiątka dopiero jak wyjdą. Tyle ode mnie, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i udanych bitewek. Bye bye.
Enemy battleship found.